Prezes to ma klawe życie oraz wyżywienie klawe. Przede wszystkim już o świcie dają mu do łóżka kawę, a do kawy jajecznicę, a gdy już podeżre zdrowo, to przynoszą mu w lektyce bardzo fajną premierową. Posuń na się trochę stary, mówi najjaśniejsza pani. Potem ruch się robi w izbach, prezes z łóżka wstaje lekko, siada sobie. Złoty zycbat, złotą goli się żyletką i świeżutki ogolony, rzeźko czując się i zdrowo, wkłada ciepłe kalesony i koszulkę flanelową. A tu przyjemności same oraz niespodzianek wiele przynoszą mu telewizję Trwam, Radio Maryja i Niedzielę. Media katolickie narodowe i skrapiają perfumkami. I może grać w salonowca z prezydentem, sędziami i tajnymi agentami. Po obiedzie złota cytra melodyjkę wyśpiewuje, prezes bierze z szafy litra wody święconej i odbija denkiem szyjkę. Potem kogoś otruć każe albo innych zabić z tylca. Dobrze, dobrze być prezesem. Choć to świnia i krwiopijca, choć to tyran i krwiopijca.